Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, witajcie. Witajcie 12 września, we wtorek, na kanale Czas dla Duszy, bo to jest taki nasz Czas dla Duszy. Ja jestem Magda i tutaj codziennie opowiadam właśnie o duszy, jak to jest tej duszy poruszać się po ziemskim świecie. Skąd wiem? Nie wiem. Gdzieś to wiem. Gdzieś w kronikach Akaszy dowiaduję się, w przestrzeni Akaszy. Gdzieś jakieś szepty, podszepty słyszę, coś w środku gdzieś dzwoni. I stąd właśnie to wiem i wam przekazuję. Dziękuję wam z całego serca za to, że tutaj jesteście. Kochani, starczy wstępu, nie? Bo to później się już nie chce słuchać. <laughs> Ale jak mogę prosić, obejrzyjcie reklamę. Bo dzięki temu, że oglądacie reklamę, ja dostaję wynagrodzenie od YouTube'a. Także na początku i na końcu są tylko reklamy. Zawsze możesz je pominąć. Ale będę bardzo, bardzo wdzięczna jestem za to, że obejrzysz. Dziękuję. Kochani, we wrześniu opowiadamy sobie o ochronie. O ochronie naszej duszy, bo że jesteśmy duszą, to wiemy, że jesteśmy duszą, która nie umiera, tylko postanawia przyjść tutaj na ziemię i wcielić się. I doświadczać, i uczyć się. Wiecie, na pewno zawsze ktoś z nas gdzieś tam coś odczuwał, że tak czuje się dziwnie tutaj, jak nie z tego świata. I albo jesteśmy jacyś tacy bardziej smutni, przygnębieni i nie wiadomo, o co chodzi. I tak nie możemy sobie ze wszystkim poradzić. I wczoraj było fajnie, a dzisiaj jest tak do dupy, be. I wiecie, co mogło się zadziać? Mogło się zadziać to, że przyszliście obok kogoś, kto właśnie oddał wam trochę swojej energii. Albo może ktoś do was przyszedł, kto trochę zabrał, trochę oddał. Albo po prostu byliście tacy czyści, tacy piękni, tacy wdzięczni, że jakaś energia postanowiła się do was przyczepić. I to jest normalne, słuchajcie, to nie jest nic strasznego. Wyobraźcie sobie taki świat ludzki, gdzie my jako ludzie się spotykamy i wyobraźcie sobie świat energetyczny. On dzieje się równolegle z naszym życiem. Tutaj, na ziemi. Tam też się dzieje takie życie. Tam dusze też pracują, ale w innej formie. I teraz sobie wyobraźcie, że gdzieś jakaś energia zabłąkała się i mówi: o, tam idzie światło, tam idzie światło. To ja sobie podejdę do niego, przycupnę. To coś przycupnęło przy tobie, przy twoim świetle. Ha, ale Ale tobie ciężko nieść dwie energie. Jakieś coś tam jeszcze nie twoje. I kochani, ta kąpiel z soli, medytacje, to wszystko pozwala nam utrzymać higienę naszej duszy w czystości, w porządku, w świetle. Starajmy się jak najczęściej, jak najczęściej, jak tylko poczujecie, no wczoraj było tak świetnie, a dzisiaj czuję się tak ciężko. Wiecie co, jutro opowiem o jajowaniu. Jajowanie to jest sposób oczyszczania energii, ale też ściągania chorób. To bioenergoterapeuci też stosują, to stosują szeptuchy. Kim są szeptuchy, to pewnie wszyscy wiecie. To są magiczne kobiety. To są po prostu te wiedźmy takie. To nie są czarownice, to są wiedźmy, to są kobiety, które wiedzą, to są kobiety, które czują, to są kobiety z ogromną mocą. Ten zwyczaj oczyszczania energii jajem jest to słowiański zwyczaj, więc nasz. Więc możemy z niego korzystać, nie ma się co bać. Ale jutro bardzo dużo o tym opowiem, powiem jak to zrobić. Kochani, pamiętajcie, jeżeli z dnia na dzień poczujecie się nie tak, albo będzie was bolała głowa. Ja właśnie dzisiaj odczuwam taką ciężką głowę, więc najprawdopodobniej muszę się oczyścić i ja to zrobię zaraz. Zrobię to szałwią i zrobię to palo santo, więc podpalę jeden listek, zapalę patyczek i ta ciężkość głowy pewnie odejdzie. Co jeszcze takiego? A to już dzisiaj starczy. Idzie nowy rok astrologiczny. Pamiętajcie, 15 z nowiem księżyca. Jesteśmy już ku nowiu. Będzie, kochani, film. Na pewno będzie. Ja po prostu mam teraz zabiegane dni, a jeszcze tam zawsze się gdzieś po drodze coś wydarzy, wiecie? Żeby podoświadczać. Jak już się ustawi życie, to gdzieś tam musi coś przykopać. Zaczekaj, wypadła karta. Tak, ja cierpliwie czekam. Zaczekaj. Czekajcie cierpliwie. To, co ma przyjść, to i tak przyjdzie. Dołączmy do tego wdzięczność. Popatrzmy, co energia z kart chce nam powiedzieć. Jaka energia z kart do nas płynie? Co płynie? Dobrobyt do nas płynie. Widzicie, zaczekamy sobie na ten dobrobyt, prawda? Cichutko, spokojnie, powolutku. Posiedzimy, pobędziemy sobie wdzięczni. Zaczekamy sobie na dobrobyt. A co tam?
Poczekamy. Co to będzie dobrobyt? Czym jest ten dobrobyt? Wiecie, dobrobyt to nie jest tylko sfera finansowa. Może akurat przyjść miłość, może przyjść cudowny przyjaciel. Wielkie bogactwo jest w drodze do Twojego życia. Twoje plany przyniosą dobrobyt oraz zagwarantują Ci poczucie bezpiecznej przyszłości. Pamiętaj, że kiedy będziesz podejmował działania mające na celu zamanifestowanie się Twoich snów, będziesz pod nieustanną opieką aniołów. Dobrobyt nie zawsze musi być natury materialnej. Możesz poszukiwać możliwości zamanifestowania nowych pomysłów, większego grona przyjaciół, uzyskania doskonałego zdrowia lub znalezienia miłości. Ta karta może oznaczać również napływ tego typu skarbów do Twojej codzienności. Wznieś ręce ku niebiosom, wyrazić wdzięczność za wszystko, czego pragniesz. Połóżmy ręce na sercu i podziękujmy za to, że tutaj jesteśmy. Zobaczcie, jesteśmy taką duchową rodziną. Wczoraj ktoś zadał mi pytanie, dlaczego te karty tak rezonują ze wszystkimi. Dlaczego? Bo nadajemy na podobnych wibracjach. Może niekoniecznie na tych samych, ale mieścimy się jeszcze w tej skali radiowej. Gdzieś tam może komuś jeszcze trochę trzeszczy, gdzieś komuś trzeszczy z jednej strony, gdzieś komuś trzeszczy z drugiej strony, a ktoś stoi na środku skali i jemu nie trzeszczy. I dlatego te karty z nami tak pasują. Większość osób, które tutaj są, myślimy to samo. No tak wiecie, o duchowości. Czujemy podobnie, dlatego tutaj jesteśmy. Jedni przychodzą, inni odchodzą. Jedni wpadną na chwilę, narobią bałaganu. Ale chociaż ci, co robili bałagan, byli tylko na początku, wiecie? Teraz jakoś tutaj. Albo tak jest chroniona grupa, że nic się nie przedostaje. Albo po prostu wiedzą, jaka jest moja już pewność siebie, wiecie, którą nabrałam z tym, co mówię. Gdzieś tam nie jest jakieś takie, czy to warto? Znaczy się, czy warto, może nie, ale czy... No warto, to już nawet nie podlega dyskusji. Chociażby jedna osoba słuchała, to wiadomo, że warto. Warto, przytulam Was, kochani, z całego serca. Bardzo, bardzo Wam dziękuję. Wiecie, bez Was nie byłoby mnie. Naprawdę, nie byłoby mnie tutaj, gdyby nie Wy. Jesteście cudowni, przekochani. Pięknego dnia życzę. Niech dobrobyt do nas płynie. Zaczekamy na niego. On już jest w drodze. Przytulam Magdę.